Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku przenosimy się do Turcji, a dokładnie do Camyuva, na Riwierze Tureckiej, gdzie czeka na Was wyjątkowy hotel w formie wakacyjnej wioski, Emelda Sun Club, dawniej znany jako Simena Sun Club. To pięciogwiazdkowy kompleks położony bezpośrednio przy piaszczysto-żwirowej plaży z pomostem, otoczony zielenią i górami, które robią niesamowite wrażenie już od pierwszych chwil. Hotel ten to idealne miejsce na rodzinny wypoczynek, a także dla par i grup znajomych, którzy szukają relaksu i aktywnego spędzania czasu. Znajdziecie tu przestronny teren pełen zieleni, bungalowów i alej prowadzących wprost do basenów oraz restauracji. Pokoje, choć niektóre wymagają już odświeżenia, są codziennie sprzątane, a obsługa dba o komfort gości przez cały pobyt. Dzieci będą zachwycone. Czekają na nie dwa brodziki, plac zabaw, animacje i miniklub. Dorośli z kolei mogą wybrać się do strefy relaksu przy basenie, gdzie obowiązuje cisza i spokój. Baseny zewnętrzne, zjeżdżalnie i plaża oferują idealne warunki zarówno do kąpieli, jak i opalania. W hotelu działa również centrum spa, gdzie można skorzystać z sauny, łaźni tureckiej oraz relaksujących masaży. A wieczorem? Czas na show w amfiteatrze, imprezy taneczne i muzykę na żywo, które sprawiają, że każda noc w Emelda Sun Club jest niezapomniana. Miłośnicy sportu mają tu szeroki wybór aktywności, od siatkówki plażowej przez minigolf, aż po zajęcia fitness i wodne atrakcje. Jedzenie to kolejna mocna strona tego miejsca. Smaczne, urozmaicone, podawane niemal przez całą dobę w różnych częściach hotelu. Główna restauracja, bary przy basenie, a nawet kawiarenki pozwolą Wam zaspokoić apetyt o każdej porze. Warto też wspomnieć o darmowym Wi-Fi, które działa nie tylko w pokojach, ale też w całym obiekcie, w tym na plaży. Goście najczęściej chwalą piękne położenie, czystość, animację i atmosferę, choć niektórzy zwracają uwagę na dużą liczbę gości z Rosji i dominującą rosyjską muzykę. Emelda Sun Club to miejsce, które pozytywnie zaskakuje swoim klimatem, bujną roślinnością i jakością usług. Jeśli marzycie o wakacjach w otoczeniu natury, w pobliżu morza i z pełnym zakresem atrakcji, ten hotel z pewnością spełni Wasze oczekiwania.